Jednak no, ta rodzina chce, żebyśmy przyjechali. I co teraz zrobić, jeśli my nie chcemy?
Mhm.
Jak powiedzieć rodzinie, że jednak nas nie będzie i nie budować wokół tego całej filozofii opartej na kłamstwie?
Mhm. Najpierw proponowałabym odwagę podjęcia ryzyka do rozmowy na długo przed świętami. Załóżmy, że mamy doświadczenie, że przyjeżdżamy na te święta, robimy ogromny wysiłek, przemierzamy pół kraju albo jeszcze dalej z innego kraju. Przyjeżdżamy i doświadczamy, że pół godziny po rozpoczęciu tak zwanej wieczerzy wigilijnej ojciec jest pijany, matka umęczona i płacząca. Tak? W związku z tym możemy chcieć unikać przyjazdu do takiej rodziny, która się niewiele różni od naszych bardzo bolesnych wspomnień z dzieciństwa. Tutaj magii nie będzie. Tutaj cud się nie wydarzy, bo nie możemy ignorować naszej inteligencji, skoro przez wiele lat było tak samo, no to nie spodziewajmy się, że tym razem, skoro ojciec nie zmienił niczego, matka nie zmieniła niczego, rodzeństwo nie zmieniło niczego, no to jak możemy spodziewać się, że te święta będą tym razem magiczne? To jest oczekiwanie rzeczy niemożliwej. Ale miejmy odwagę porozmawiania z tą matką i z tym ojcem pół roku wcześniej i powiedzenia: moje doświadczenie, mamo, tato, jest z tobą takie. Ja za każdym razem tęsknię i czekam, bo chcę się z wami spotkać. Brakuje mi naszych wspólnych spotkań, stołu, biesiadowania. To jest naprawdę moją wolą, żeby tu przyjechać. Jednakże za każdym razem, kiedy przyjeżdżam, doświadczam tego, że wybierasz alkohol, nie spotkanie ze mną, ojciec, a mamo, ty płaczesz potem w kołnierz, że jesteś z takim facetem, który cię ignoruje i ignoruje nas. Więc mam propozycję. Potraktujcie rozmowę i moją prośbę poważnie. Ja naprawdę z przyjemnością przyjadę, jeśli potraktujecie moje słowa poważnie, że ja chcę przyjechać do ojca, który zdecyduje wybrać relację z rodziną, a nie z alkoholem, i do matki, która nie będzie zamykała oczu, że przykłada rękę, że ten ojciec pije od lat. Jeśli zrobicie coś, każdy ze swojej strony, będzie mi bardzo miło z wami posiedzieć. Natomiast daję wam ostatnią szansę. Jeżeli w tym roku będzie podobnie, to proszę nie zdziwcie się.